Co to było? Kabina od samolotu? Ten pilot wygląda strasznie. Hej! Hej, słyszysz mnie? Szukam syna, powiesz mi coś. A! Co jest z wami nie tak? Gdzie wasze ubrania? Nazywam się Kjówi, a dzisiaj opowiem wam moją historię. Noce tutaj są naprawdę strasznie ciemne, nic nie widać. Błąkam się już parę dni i nie znalazłem schronienia, nie mam żadnych nowych śladów Timiego. Poza tym zgubiłem gdzieś rysunek, który znalazłem w wiosce tych dziwnych ludzi. Musiałbym w końcu znaleźć jakiś dach nad głową. Albo lepsze wyposażenie. Poza tym jakiś pancerz również by mi się przydał. Co to jest? To jest jakieś ognisko? Mam nadzieję, że to nie są ludzie z wioski. Chwila. Jedna osoba tam jest tylko. Zachowuje się normalnie w miarę. Hej, cześć!
Hej, kolego! Cześć, co cię tutaj sprowadza? Już myślałem, że nigdy nie zobaczę żadnego człowieka na tej wyspie. Jak dobrze, że tutaj jesteś. Będę miał towarzysza w końcu.
Też nawet nie wiesz, jak się cieszę, że cię zobaczyłem, ale co ty w ogóle masz na sobie?
Słuchaj, to są zwłoki jednego z lepszych takich potworków, jakie spotkałem na swojej drodze. Ale ja ci później o tym wszystko opowiem. Powiedz mi, skąd ty się tu właściwie wziąłeś i pomóż mi może popalić te ciała. Dzięki wielkie.
Ale słuchaj, no ja się rozbiłem samolotem i błąkam się tu od paru dni po wyspie, szukam swojego syna, Timiego, ale nie mogę trafić na jego ślad w ogóle, nic kompletnie.
Rozumiem, rozbiłeś się tutaj i szukasz syna. Dobrze, wiesz co? Chyba mamy dużo do obgadania razem. Nawet nie wiem, od czego mam zacząć. Już tak dawno nie widziałem żadnego normalnego człowieka.
No właśnie, normalnego człowieka. Powiedz mi, co to za ludzie są? Zaatakowali mnie już nieraz. To są ich wioski?
Tak, widzisz, ale to już nie są ludzie, to są kanibale. Weź tabletki, posil się troszkę nimi.
Jak to kanibale? Ale dzięki. Kanibale?
Tak, widzisz, nie mam pojęcia, dlaczego zamieszkują tą wyspę, skąd się wzięli i za dużo o nich w sumie nie wiem.
Z takich rzeczy związanych z ich historią, ale słuchaj, ja ci wszystko opowiem. Na razie to powinniśmy się zdrzemnąć, dobra? Musiałbym też pozbierać myśli i trochę sobie słów przypomnieć, bo jak mam porozmawiać, to chciałbym skleić jakoś trochę zdań i ci poopowiadać.
Dobra, super, dzięki. No to do rana.
Do rana. Tutaj na samym początku tutaj musimy zniszczyć to wszystko, co pobudowałem. Nie możemy zostawiać żadnych śladów po sobie, bo te bestie nas węszą.
Okej, jasne. A słuchaj, gdzie my właściwie pójdziemy? Masz jakąś bazę, jakieś schronienie?
Tak, tak, spokojnie. Pójdziemy do mnie, ja cię zaprowadzę. Też później cię trochę wyposażę i podniosę na duchu, bo widzę, że przydałoby się coś dobrego do zjedzenia i coś do wypicia, tak więc chyba musimy ruszać. Tylko mi się nie zgub po drodze. Mam nadzieję, że masz trochę krzepy w nogach.
Wiesz co, trochę się ostatnio nabiegałem. Mam nadzieję, że zdążę za tobą. Jak super, że cię poznałem.
Dobra, dobra, potem się będziesz cieszył. <clears throat> Wybacz. Może młodo wyglądam, ale mój głos jest tak stary jak ta wyspa chyba.
No, brzmisz właśnie tak trochę nie za bardzo na swój wiek.
Tak, to wszystko przez to, że kiedyś napotkałem takiego jednego większego kanibala. W sumie nie wiem, czy to kanibal, to taki bardziej jakiś potwór, mutant taki, nie wiem. Bardzo mocno mnie uderzył, uderzyłem o parę z drzew i straciłem przytomność. Od tamtego czasu mam właśnie taki trochę dziwny dźwięk, nie wiem, co mi się stało. Dobrze, że płuc sobie chociaż nie wyprułem.
Wow. Niesamowita baza. Ty to wszystko zbudowałeś?
Właściwie to zbudował ją mój brat i jego kolega. Ja im tylko trochę pomogłem później. W ogóle to jest strasznie długa historia. Chodź do środka, ja ci ją dokładnie opowiem.
Mam niesamowite szczęście, naprawdę. Ale zimno tutaj.
Nie martw się, odpalimy zaraz. Co jest? Kuźwa, nie wierzę, znowu mi się drzwi zamknęły. Zaczasknęły się, głupie jedne. Jak my tu teraz wejdziemy? Czekaj, muszę się chwilę zastanowić.
Nie możesz wejść do własnego domu?
Słuchaj, no tam jest taki zaczask, żeby kanibale nie weszli. Dobra, chodź za mną, nie przejmuj się tym, zaraz jakoś wejdziemy. Musimy tylko rozwalić dach, dobra?
Rozwalić dach? No dobra. Wow, to miejsce jest naprawdę niesamowite.
Jak jesteś wysoko, to kanibale tu nie wejdą. One są głupie, nie wspinają się po linach. Jedynie co to tam wchodzą trochę po drzewach, poskaczą i tego tamtego, ale ogólnie ci powiem, chłopcze, że chłopcze, bo mówię już jak mój dziadek, chyba dawno go nie odwiedzałem.
To będzie dobre miejsce. Tu nic nie będzie zawadzało. Wejdź no tu, zrób jakąś dziurę w podłodze i zaraz, zaraz będziemy sobie o wszystkim rozmawiać, dobra?
Dobra, dobra, czekaj, zaraz jakoś zrobię. Postaram się to zrobić prosto, wiesz co, pierwszy raz będę to robił, nie miałem wcześniej jakiejś praktyki, nic kompletnie nie próbowałem.
A tam deska w te czy we w te nie zrobi mi różnicy, więc nie przejmuj się, spoko. Pakujemy się do środka. Zapraszam cię, wskakuj.
Wow. Piękny żarandol.
A, dzięki, dzięki. Sporo kanibali musiałem zabić, żeby go zrobić. To akurat moje dzieło.
Macie zapasy? Znaczy, macie z bratem mieszkasz, tak?
Mieszkałem z bratem i jego kolegą. Brat nazywał się Lukas, a jego kumpel też w sumie mój po jakimś czasie to był Alex. Ale poczekaj, rozpalimy jakieś ognisko i zaraz sobie spokojnie o wszystkim porozmawiamy, bo mamy dużo do obgadania. A widzę, że no trochę zmarzłeś, przydałby ci się jakiś strój taki porządny. Musisz go zrobić ze skór. Potem ci pokażę, jak to zrobić i dam ci może trochę skór.
Dzięki, super. O, naprawdę tutaj jest zimno, ja na krótki rękaw tutaj przyszedłem. Trochę nie przemyślałem sprawy, ale cieszę się, że ciebie spotkałem po drodze.
Ja też się cieszę, wiesz co, już dawno nie miałem gości, od ponad roku.
Ale widzę, że tu króliki masz, tak? To tam rodzinka spora jest całkiem.
Tak, tak. Tylko dzięki nim jeszcze nie zwariowałem. Lubię te zwierzaki. Karmię je co jakiś czas, ale nie wypuszczam.